Cześć, tutaj Maria i dzisiaj pokażę Wam nowość w aplikacji LiveKid. Będą to dzienniki specjalistyczne, czyli takie dzienniki, które możemy sobie dostosować pod konkretny przedmiot, na przykład pod logopedię lub język angielski. Wchodzimy w zakładkę e-dzienniki. Oczywiście wcześniej musimy tę zakładkę włączyć, czyli możemy włączyć ją w zakładce ustawienia, placówka. Następnie na samym dole mamy zakładkę e-dzienniki i tutaj jest y, możliwość włączenia całego modułu e-dzienników. Po przejściu w zakładkę Dziennik i na górze wybraniu e-dziennik pokazuje mi się, e, pokazują mi się wszystkie dzienniki i w tym wypadku to są dzienniki grupowe, ponieważ na rok dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty jeden nie miałam żadnych dzienników specjalistycznych. Natomiast teraz mogę stworzyć sobie dziennik specjalistyczny na kolejny rok, czyli dwa tysiące dwudziesty jeden dwa tysiące dwudziesty dwa. W prawym górnym rogu naciskam w zakładkę Dodaj dziennik i tu mogę stworzyć dziennik specjalistyczny. Od razu mam na górze informację typ dziennika, że to jest dziennik specjalistyczny oraz rok szkolny wybrany dwa tysiące dwudziesty jeden na dwa tysiące dwudziesty dwa. Typ zajęć specjalistycznych mogę na przykład wpisać logopedia. I następnie nazwa dzienniku. Też wpiszę logopedię i na przykład mogę zapisać tutaj jeszcze coś, co chcę zamieścić, typu na przykład, e, prowadzącego lub na przykład grupa i nazwę grupy. Następnie wybieram nauczycieli, którzy będą mieli dostęp do tego dziennika, czyli na przykład w tym wypadku wybiorę panią, która prowadzi zajęcia z logopedii. I następnie wybieram dzieci uczestniczące, czyli osoby, które będą w tym dzienniku, powinny być tam dodane. Także w tym wypadku wybiorę tylko jedno dziecko i tutaj wybiorę na przykład Kajetana. Ok. Kolejna, kolejny krok to jest okładka. I tu nazwa placówki wpisała mi się automatycznie tą, którą mam wybraną, natomiast mogę ją edytować. Dyrektor również jest wpisany domyślnie, też jest możliwość edycji. I kolejny krok to jest adres. On również uzupełnia się automatycznie, ale jest możliwość również wpisania go ręcznie lub poprawienia. Także ja tutaj wpiszę oraz numer telefonu również można zamieścić. Po naciśnięciu zapisz, taki dziennik specjalistyczny pojawia nam się w danym roku, który, w którym został stworzony. Czyli on nie pojawia nam się w dwa tysiące dwudziestym na dwa tysiące dwudziesty jeden, bo tutaj on nie został stworzony. Pojawi nam się w kolejnym roku, czyli dwa tysiące dwudziesty jeden na dwa tysiące dwudziesty dwa. I ja już tutaj mam stworzone trzy dzienniki, z czego jeden, dziennik test specjalistyczny, jest zarchiwizowany, czyli kliknęłam w trzy kropeczki i dałam tutaj archiwizuj. Taki dziennik pojawia mi się w tym roku, ponieważ on gdzieś kiedyś istniał, natomiast jest status zarchiwizowany. Dwa kolejne dzienniki mają status ak-, status aktywny. Pierwszy to jest język angielski, który stworzyłam wcześniej, natomiast logopedia również się nam pojawia, czyli to jest ten dziennik, który stworzyłam w tym momencie.
Po kliknięciu otwiera mi się dziennik i mogę już tutaj e, przechodzić przez kolejne zakładki. Pierwsza zakładka to jest rozkład zajęć, czyli tutaj też mamy historię zmian, czyli możemy sprawdzać, co kto zmieniał w danym czasie, oraz jest możliwość dodania tygodniowego planu dnia, czyli mogę dodać aktywność i zaznaczyć, e, od której do której godziny ta aktywność ma miejsce. E, następna zakładka to informacje o wychowankach, czyli tutaj też jest możliwość e, uzupełnienia tego. Są, e, są to rzeczy, które są wpisywane w zakładce ustawienia dzieci i zaciągają się automatycznie, czyli jest możliwość, e, czyli jest imię i nazwisko dziecka, następnie data urodzenia. Wszystkie te rzeczy em, są z zakładki ustawienia dzieci. Kolejna rzecz to obecność na zajęciach. Ona również będzie nam się zaciągać automatycznie, jak tylko dziecko będzie już miało wpisywaną taką obecność. E, Kolejna zakładka to podstawa zakwalifikowania i tutaj jest możliwość edytowania wpisów, czyli, e, informowania, wpisywania tego, co tutaj działo się na danych zajęciach. Jest z podziałem na semestr, e, letni oraz na semestr zimowy. E, Także domyślnie tutaj nie jest nic uzupełnione, ale możemy edytować wpis i uzupełnić, mm, na przykład analizę postępów. I następnie przechodzimy do realizacji programu zajęć, czyli to są już takie standardowe wpisy odnośnie tematu, odnośnie autora, e, czas trwania zajęć możemy wpisać w godzinach, wybieramy również datę. Domyślnie dodaje nam się dzisiejsza, natomiast można to zrobić wstecz lub uzupełnić dziennik na przykład do przodu, czyli zaplanować cały, sobie cały tydzień z góry. E, I kolejna zakładka to kontakt z rodzicami, nauczycielami lub pedagogiem. Także tutaj też możemy dodać konkretny wpis, żeby odnotować, że e, jakie na przykład były zamu-, e, jakie były omawiane zagadnienia czy problemy. Jest też miejsce na uwagi, oczywiście to jest opcjonalne, czyli jeśli tam nic dodatkowo nie chcemy wpisać, to oczywiście nie musimy tego dopisywać. Kolejna zakładka to hospitacja i tutaj też jest możliwość dodawania wpisów. W każdej zakładce jest również historia zmian, czyli też można to sprawdzać. I ostatnia zakładka to notatki. E, To są takie dodatkowe rzeczy z danego dnia, czyli możemy wybrać datę, tak samo możemy to zrobić wstecz lub do przodu. Mamy możliwość zaznaczenia autora oraz, oraz treści notatki. I ostatnia, e, ostatnia pozycja to jest wydruk dziennika, czyli jeśli będziemy mieć cały dziennik uzupełniony, to na przykład co miesiąc możemy sobie taki, taki wydruk dziennika generować i on nam się tutaj będzie pojawiał, mm, kolejno, każdy wpis kolejno. E, oraz możemy też to zrobić na przykład na sam koniec semestru. Wtedy również będziemy mieć taką całą chronologię tego. W zależności od tego, kiedy taki dziennik potrzebujemy sobie wygenerować, sprawdzić, jak to wygląda w formie P D F, wtedy generujemy wydruk dziennika i one nam się tutaj zapisują, czyli do wszystkiego mamy dostęp, do wszystkiego możemy wrócić. Ten dziennik jest w formie, e, elektronicznej, dlatego jest możliwość edytowania wszystkiego, nie używam tutaj korektora, <laughs> także, e, nie ma z tym żadnego problemu. Gdybyście mieli jakieś pytania co do tej zakładki, to śmiało dawajcie znać.